Siemaneczko widzowie, jak możecie już zobaczyć po miniaturce, dzisiaj będziemy robić najazd na naszą wioskę. Zobaczymy, czy nam się uda ich wszystkich pokonać. Więc no, dzisiaj film się będzie skupiał właśnie na tym najeździe.
Dobra, zaczynamy.
Mamy mało czasu, bo jak widzicie już robi się noc. Trochę szliśmy tu. O kurde, spadłem w dół. Widzicie widzowie, już na samym początku utrudnienia jakieś. Ale mamy mało czasu, bo już się robi noc, jeszcze będą moby. Dobra.
Masz mięsko?
Przywitaj się.
Dobra. Siemandero, siemandero, ludzie. Chciałem ludziska.
<laughs> No, więc tak to będzie wyglądało. Będziemy szukać tego typa.
Tu nic nie ma.
Będziemy szukać tego typa, który robi najazd. Dobra, to teraz szukamy tego gościa, który robi najazd. O, tam jakiś chodzi, ale to nie jest ten z banerem. I zbieraj też te banery. O kurde. Dobra, nie zginę. Dobra. Zbieraj te banery, co tutaj są dookoła. Tnij je po prostu. Jeśli wam się, widzowie, spodoba ten materiał, który dla was nagrywamy, jak już zobaczyłem pod pierwszym filmikiem, całkiem fajnie moim zdaniem wyszło. Mam nadzieję, że wam się też podobało. Co prawda jakiegoś dużego zainteresowania jak na razie nie ma. Ale to tylko kwestia czasu, pamiętajcie, never give up. No, więc jak wam się spodoba, dajcie subika, dajcie lajkacza.
Zabiłem, zabiłem, zabiłem jednego.
Dobra. Dajcie subika, dajcie lajkacza.
Ale gdzie jest ten z banerem?
Jeśli wam się spodoba, no i dajcie suba dla mnie, dla MarTela, nie? Jego kanał jest oczywiście w opisie tego filmu. I pamiętajcie z dzwoneczkiem, żeby niczego nie przegapić.
Jasne.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Tutaj o golema. Ej, co to jest w ogóle?
A, o!
To ja! <laughs>
Ej, ty ich chyba przywołasz coś. A co ten mały robi, niebieski?
Nie wiem, on jest pomocnikiem, on zabija ci.
A, w ogóle ile tu krów? Dobra, ale musimy poszukać tego z banerem. Gdzie on może być? Wy już pewnie widzowie byście wiedzieli, jak gracie w Minecrafta. My to takie, wiecie.
Niezdary. No nie mogę.
No bo dzisiejszy cel to jest właśnie najazd na wioskę. Będziemy musieli też villagerów pozamykać wszystkich.
Żeby nam nie pozabijano. No i tak to.
Ej, to już nie ja byłem.
Co?
Widzę, widzę jednego, widzę jednego.
Gdzie ty jesteś?
Dwóch, dwóch, dwóch! Wydostało się ich!
Dobra, idą, idą, idą pewnie. A, widzę cię, dobra.
Widzę drugiego. Drugi tu był gdzieś, drugi tu był gdzieś. Tak, widzę go.
Dobra, poczekaj, idę.
Dobra, nie żyje.
Dobra.
Czekaj, ja ich tym przywołuję chyba.
O tak, słyszałem coś znowu. Gdzieś tu coś słyszałem, tam widzę magmę w wodzie. Oni się gdzieś będą budzić czy coś. Oni byli tutaj w tych środkach, czy co?
Nie, oni po prostu wyszli z tego pałacu gdzieś.
A, może oni się będą respić w tym środku. A weź tu zatrąb w tym w środku. Halo, pobudka. Pillagerowie.
Ty, no nie ma.
Ej, no gdzie oni mogą być? Tylko czarna owca jest, a ich nie ma. <clears throat> Jak widzicie, było lekkie cięcie, problemy kolejne techniczne, ale szukaliśmy ich tutaj dookoła i nigdzie ich nie ma. Jakoś wychodzili, ale ich nie ma.
Ty! Wszedł chyba.
Gdzie?
Jeden na dół.
O, jest, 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 tak. Dobra, zabity.
No ja ci mówię.
Oni się respią gdzieś. A może to musi być dzień czy coś?
Właśnie, spróbujmy, jak będzie dzień.
No. No bo nie wiem, bo to i tu ich nigdzie nie ma. Dobra widzowie, zrobimy cięcie, poczekamy tutaj do dnia. Dobra widzowie, jak widzicie, zrobił się dzień i szukamy ich, może teraz będą się respić czy coś. Może w dzień ich będzie więcej. No bo ja pamiętam, że zawsze jak grałem, to tych pillagerów tutaj było mnóstwo, szczególnie ten taki z banerem.
Było mnóstwo. No.
On tutaj zawsze z banerem ten chodził, taki go się zabijało i ciągle były najazdy na wioski, ale...
A to już... Widzę, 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 widzę jednego.
O, no, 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 widzę, widzę. O kurde, ja mam mało HP.
Może teraz będą przychodzić.
Może będą przychodzić, jak jest dzień. A może to muszą być villagerzy, czy coś?
Widzę, widzę! Golem go bije! Golem zabił tego.
A no, golem go zabił, faktycznie.
Widzicie, widzowie, ten materiał miał być od razu najazdem na wioskę, ale my chyba tak będziemy biegać i czekać, aż oni tu się znajdą. Ej, bo oni też mogą być podobno w podziemiach, co nie? Czy jak oni respią się na przykład w takiej kopalni gdzieś?
Nie wiem. A co jeżeli oni się gdzieś zablokowali?
Mogło tak być, przecież tu jest ocean, wszystko. <clears throat>
Ej, trzcina tam rośnie, ja idę po trzcinę.
Dobra. Ogólnie jak widzicie, widzowie, trochę się uzbroiliśmy. Mamy dużo itemów z tej kopalni. Jeszcze poza kamerą też chodziliśmy dużo. Dużo się też w wiosce pozmieniało, dużo pobudowaliśmy. Tak w wolnym czasie. Więc wam pokażemy, jak wrócimy do wioski, ale jak na razie główny cel to jest znaleźć tego typa z banerem.
Znaleźć tego z flagą. No, z flagą.
Może on tu w kopalni gdzieś będzie, bo to jest kopalnia pod nimi.
Ej, mam pomysł.
Ale nie ma.
Mam pomysł.
Jaki?
Zobaczysz.
Mhm.
Widzę jednego! W środku był.
Gdzie? A dobra.
Dobra, skinął.
Co oni się tak będą powoli respić?
Dobra, jak coś to... No, zabraliśmy pochodnie. To jedną pochodnię, proszę.
Masz dwa. Dobra, nie patrzę, nie patrzę.
Dobra, idź po prostu na ten.
Ja nie patrzę, ja nie patrzę. Dobra, widzowie, podejrzymy go trochę.
Staj tam, Staj tam na tym... O tutaj, o na tym pagórku.
No, stoję już, stoję.
Ale nie na tym! Tam! Widziałem się. Widzę twój nick.
Wyszło, widzowie. Na jakim pagórku?
Tam, patrz, widzisz mnie teraz?
No.
I tam.
A. Dobra. Ej, w ogóle ty nie można zabrać.
No zabierz. Dobra.
Ej, ktoś do mnie... Jest tu, jest ten z banerem, jest ten z banerem!
O, widzę, widzę, widzę! Bigo! Bigo, bigo!
Zabiłem.
Brawo!
Zabiłem, dobra. I czy ja mam to? Nie mam jeszcze tego efektu. Musi być jeszcze jakiś jeden chyba.
Ej, chodź tu, no chodź, idź na ten pagórek.
Stoję.
Słuchajcie, pillagerowie! Wzywam was tutaj, tu i teraz! I to tyle.
Chyba ich coś nie ma.
Ej, dobra, już będę miał plan na miniaturkę. Widzowie, wy oczywiście zobaczycie jako pierwsi tą miniaturkę, ale my ją robimy po nagraniu materiału. Więc no, ale mam taki plan. No i
Nie, nie wstawisz mnie na miniaturkę chyba.
<laughs> gdzie ci pillagerowie są? Dobra, ale był jeden z banerem. Ilu ich musimy zabić, tych z banerem?
Nie wiem.
<clears throat> O kurde. Wiem, że na wersji jak grałem na 1.16, to ich było tutaj pełno i po prostu się zabijało i już miało się ten efekt. A daj tą trąbkę, czy co to jest? Kozi róg. Śpiew. Dobra, poczekaj, zaśpiewamy. Halo? Pobudka. Poczekaj. Kukuryku! O, jest, jest, jest!
Jest.
O kurde, <laughs> sorry. Dobra, zabity.
Luz.
Dobra, znowu.
Aaa!
Kukuryku! Ja tym będę cały czas śpiewał. Kukuryku! Może tym trzeba śpiewać, oni po prostu się będą respić. O, jest, jest, jest kolejny. Mówiłem.
Widzę, widzę, widzę.
O, jest dwóch, jest dwóch, jest dwóch.
Dwóch, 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 dwóch.
Dobra.
Dobra, brawo.
Ej, to za każdym śpiewem chyba się jeden respi gdzieś. Czekaj, dobra. Raz. Dwa. Dwa razy przydzwoniłem. Nie ma.
Ludwik!
Nie ma ich. Dobra, poczekaj, jeszcze raz. Kukuryku! Po prostu wcześniej kukuryku nie robiłem.
Ej, ej, stary, stary!
To.
Patrz, bo ty dostałeś postęp, wygnanie na żądanie, nie?
No, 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 no.
I patrz, zabij przywódcę najazdu. Może rozważ trzymanie się z dala od wiosek przez jakiś czas.
No to zatrzymanie się Ej, ja wiem, my go zabiliśmy i teraz musimy iść do wioski po prostu i będzie najazd.
No właśnie!
Ja, my jesteśmy tacy głupi.
To tutaj będzie cięcie po prostu duszy.
Dobra, dobra widzowie, zrobię wam cięcie i... Dobra widzowie, jak widzicie, jest tam już nasz domek. I zobaczymy, czy będzie najazd, czy nie będzie. Oczywiście musimy jeszcze villagerów pozamykać, ja mam trochę dirta. Wróciliśmy, wszyscy szczęśliwie. Masz ten efekt?
Nie.
<laughs> Ja też nie mam.
Dobra, trąbić?
No.
3, 2, 1. <laughs>
Wiecie co widzowie? My widzimy się za chwilę. O kurde, ile ich jest!
Ała, ała, uciekaj, uciekaj!
Ja ich biję wszystkich. Widzowie, widzicie, my tutaj wróciliśmy.
Dobra.
Mam efekt, mam efekt, mam efekt.
Masz?
Tak. Widzowie, widzicie, my tu wróciliśmy, a ich tyle tu jest.
A! Zginę, zginę!
<laughs> Uciekaj!
Dobra, zjadłem.
O, zginę! Mam efekt złego omena. Ile ich tu jest?
Uciekamy stąd!
Ile ich tu jest? Widzowie, ich tu nigdy tyle nie było!
Dobra, mamy to.
Pamiętacie, ile ich było na samym początku filmu?
Dobra.
Wszyscy zabici? Ja jeszcze idę zobaczyć, czy może jest ktoś jeszcze.
Tak. Nie, jeszcze jeden ze sztandarem jest, ja go zabiję już.
Ja mam już efekt złego omena.
Masz moment też.
Dobra, ja też mam.
Dobra.
Dobra.
Idziemy. Ej, ten.
Ja go zrzuciłem z góry.
Kolejny, kolejny, kolejny.
Dobra, zły omen. <laughs> Co tu się działo?
My we dwójkę mamy zły omen teraz, czyli będzie podwójna fala.
Ej, stary, co tutaj się stało?
Ty mam tego!
Co? Też mam złowieszczy sztandar.
To bardzo fajna dekoracja będzie na przykład.
Dobra, ej. Ej, bo to jest... I im więcej masz tego złego omena, tym większy najazd jest chyba, nie?
No my mamy we dwójkę!
Dawaj, stary, czekamy na jeszcze. Dawaj jeszcze paru. Dobra, widzowie, ale jak widzieliście, przyszliśmy tutaj i było ich tyle. Dobra, to my się oddalimy. Widzowie, zrobimy cięcie, oddalimy się i zobaczymy, wrócimy, czy ich będzie znowu tyle samo. Dobra, widzowie, biegniemy tam, zobaczymy i już zrobił się dzień.
Dobra, już. Czekaj, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie. Ja tym rogiem zateguję.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Zrobił się dzień. Ej, ja ich już chyba słyszę. O kurde!
Tak.
Co jest grane?
Dobra, idziemy tam.
Co jest?
Ja zabiłem z sztandarem. Co tu się odwala?
Biję ich wszystkich.
Stary, co tu się odwala? Widzowie, wy to widzicie? Co tu się
Przyjść. Dzwonię!
Widzowie, co tu się odwala?
To jest jak roller coaster w Londynie.
Dobra, już ich powybijaliśmy.
Szybko.
Jaki ty jesteś ostrzelany cały.
Ty też, ty też.
Co tu się działo? W ogóle golem zginął.
Na pewno wszyscy? Na pewno wszyscy?
Golema zabili. Pewnie jest jeszcze jakiś dwóch na górze czy coś. Nie, wszyscy.
Ej, masz sztabkę żelaza?
Stary, mam. Mam.
To daj jedną.
Co tutaj się stało? O kurde. Ej, tam jest...
Ej, to tak nie działa?
Jeszcze jeden jest. Dobra, ja jeszcze jednego idę zabić, bo widzę. Ej, w ogóle widzowie, ile ich teraz było tu? Co to było?
Ej, poczekaj, idę wyrzucić niepotrzebne te rzeczy.
Dobra. Ej, stary, co to było? Ja mam tyle kuszy. Ej, nawet mam dobrą jedną kuszę. Mam emeralda, z 4 złowieszcze sztandary i 8 złowieszczych sztandarów takich innych. Co tutaj się działo? Ej, w ogóle moje budki i mój hełmik już nie dają rady, bo ja ogólnie widzowie, nie wiem, wy nie wiecie, bo nie nagrywaliśmy, ale ja tyle handlowałem z villagerami i znalazłem takiego, który miał żelazny napierśnik i żelazne nogawice i tyle tego kupiłem. <clears throat> Tylko nie miał butów i hełmiku, więc tylko to jest słabe. Dobra, stary, to co, idziemy?
No, wracamy i... Bo to... Ej, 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 ej!
Co?
Daj jeszcze jedną sztabkę.
Dobra.
Znaczy dwie, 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 bo ja ci oddałem jedną.
Masz.
Dobra, czekaj, jeszcze, poczekaj tu.
Tu masz jeszcze jedną.
Wiem. Tutaj to...
<clears throat> Dobra, dawaj, bo musimy iść już do wioski.
Dobra, zrobiłem sobie nowy mieczyk. Dobra, bierz ten crafting.
No dobra. Dobra, widzowie, to my się widzimy już w wiosce albo przy wiosce, jak nam los pokaże. Stary, już...
Ja. O, jest! To, czekaj, już jest.
O, jest, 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 dobra. Widzowie, patrzcie, już jest wioska. Dobra.
Dobra, dobra, dobra. To będzie podwójna fala, stary.
No, jesteście gotowi, widzowie, na to?
Dobra.
Dobra.
3! Odpalam róg za 3, 2, 1. Lecimy! Jest najazd, jest najazd, jest najazd.
O, jest. Dobra, trzeba w dzwon bić, żeby do domów uciekali.
Szybko, szybko!
No.
Uciekajcie!
Uciekajcie, villagerowie, co ty wy jeszcze tu robicie? Do domu!
Idą!
Dzwonią już do domu!
No, szybko!
<laughs> Co oni robią?
To są jakieś nierozumki!
Dobra, poczekaj, ja muszę te domy zamknąć jakoś.
Idzie, idzie, idą, idą!
Dobra. Broń tam, ja te domy jakoś zamykam.
Zamykaj te domy!
Dobra, tu też zamykam nasz.
Zabity, zabity.
Zamykam też nasz, dobra. Nasz dom też zamknięty.
Kolejny, kolejny najazd, kolejna fala, kolejna fala.
Dobra, idę i...
Zamknięte wszystko!
Ta, jeszcze pozamykaj tam. Dobra, ja jeszcze pozamykam trochę drzwi do tych domów. O, już dzwoni, już dzwoni.
Jadą mi się!
<laughs> O kurde, ile ich?
Ty golem mnie bije, ja go niechcący uderzyłem.
Nie, nie, golema nie, golema nie.
Ja go niechcący uderzyłem i się na mnie zagrował.
Nie bijcie naszego golema! Dobra. Ile jeszcze ich zostało?
Nie wiem, ale mnie biją we trzech.
Cię golem goni. Ej, nie, bo golem nam zginie. Dobra. Kolejna fala. Golemy, zaangażować się trochę do tego, a nie tylko jeden wasz kolega się angażuje. Lenie. Dobra, pozamykane wszystko. Dobra. Gdzie teraz będą?
Teraz będzie najmocniej.
O, tam są na górze, widzisz?
Jadą.
O kurde.
Jadą, jadą. To jest mocno. Jedzie byk! Byk jedzie!
Jedzie byk?
Bije byka!
O kurde!
Ej, ja zginę, ja zginę!
No bo ten byk jest mocny.
Byk mnie goni. Byk mnie goni. Golemy
Właśnie jeździć?
golemy zaangażować się!
Golemy atakować ich.
Bij! Bij go! Ała, ała!
Dobra, jest, zabity, zabity. Jeszcze fala.
Dobra. Jeszcze.
<laughs>
Szreto.
Teraz będzie ten gruby prosiak.
Tak?
No. Ten taki duży.
A kto to?
Dzwonią.
Z tej strony, z tej strony.
O kurde! Dobra, dawaj, dawaj go. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. O kurde, ile on zadaje?
No dużo! Dobra, zabity.
Dobra, zabity, zabity. Dawaj tych.
On ma enchantowaną kuszę.
Dobra. Oni ci zabijają tego niebieskiego małego.
Niemożliwe, nie mogło tak być.
Dobra, gdzie jeszcze oni są? Jeszcze dwóch gdzieś zostało. Jeden gdzieś został.
Jeszcze jeden.
On mógł do kopalni gdzieś wpaść, bo tutaj oni się respili, gdzie te kopalnie. Czekaj, ja sobie dam pochodnie. Tak, jest w kopalni, jest w kopalni, mam go. Ten ze sztandarem. Gdzie uciekasz? Dobra, zabity.
Kolejny?
Jeszcze jest zwycięstwo.
Jest!
Mamy to, widzowie, akurat noc.
Ej, gdzie są? Ej, masz totemy?
Nie. Ale wiem, że teraz mamy przecenione ceny u villagerów.
To gdzie są totemy? Ej, gdzie są totemy?
No to nie daje chyba totemów.
No daję.
No tylko mogą wypadać tylko jeśli nam wyrzucą, a jak nie wyrzucili nam, to nie ma. Villagerowie!
Odkupuję domy.
Dobra. Ja też odkupuję domy. Dawać, villagerowie! Pokazywać, co tam macie do sprzedania. Już czekają przy wyjściu. Wyłazić z chat. Dobra, patrzymy.
Pokaż tego rolnika.
Uuu!
Ty, ten... O, ten też mocno obniżył. Kupuję 3 emeraldy.
Dobra.
Mam 2 emeraldy.
Dobra, stary, chodź się przespać. I będziemy handlować z nimi. <clears throat>
No.
Ja tutaj też nam zamknąłem, bo tutaj w domu też mamy villagerów. Pokaż.
Siema, chłopy.
Ło, jak on przecenił wszystko. Ej, poczekaj.
O, widzowie, widzowie, widzowie.
Ja chcę zobaczyć wędzarza. Wędzarz, pokaż się. Ej, wędzarz też mocno przecenił wszystko. Dobra, idziemy spać. Jak to łóżko jest zajęte? O, dobra.
2 villagerowie spały.
Pyk, dobra, odłożę. O, ile ja mam itemów, stary. Ja to wszystko odkładam tu. Cyk, cyk. Te złowieszcze sztandary, mamy ich tyle. <clears throat> Tyle kurz. Widzowie, pamiętajcie, jeśli wam się spodobał ten najazd, dajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych innych takich materiałów.
No, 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 no.
Zobaczmy tutaj. Ej, dobra, on ma za jednego szmaragda. Tutaj ma za 8, za 4, dobra. Idę zobaczyć w tych wiosce, co mają. Czekajcie, ja sobie trochę muzykę przyciszę. Dobra. <clears throat> Pokaż, farmer, co masz. Nie uciekaj. Ej, ten farmer też mocno przecenił. 12. Mamy dużo pszenicy?
Wiesz co średnio. No tutaj ten.
Bo on za 12, za 12 pszenicy.
Na naszej farmie.
Dobra.
Macie żarcie.
To wiesz co? Chyba zakończymy ten odcinek, nie?
No, chyba tak, no.
Dobra, widzowie. Chodź tu. Jeśli wam się odcinek spodobał, jeśli było bardzo fajnie, to dajcie subika, lajkacza.
No. Jak zawsze.
No i co? Widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się.
Nara.
Siema!